Dzień dobry Państwu, Tomasz Sommer, telewizja nczastv oraz nasze wszystkie pozostałe kanały. Przypominam, Tomasz Sommer, Wolność dwadzieścia cztery oraz Polityka, przepraszam, Kultura i Polityka. A dzisiaj postaram się na, odpowiedzieć na pytanie, które od wczoraj chyba ekscytuje wszystkich obserwatorów polityki. Kim jest wiceminister finansów Patkowski, który wczoraj ogłosił, iż czeka nas druga tura lockdownu, która być może przyjmie formę łagodną, średnią albo bardzo ostrą. Ale dzisiaj już troszeczkę łagodził nastroje i mówił, że może nie będzie tak źle, może wyjdziemy z całego kryzysu w sposób zbliżony do litery V, czyli najpierw jak żeśmy w niego wpadli gwałtownie, tak jeszcze bardziej gwałtownie z niego wyskoczymy. Zanim przyjrzymy się tej postaci, no bo rzeczywiście no, rysują się tutaj pewne ciekawe wątki, zapraszam tradycyjnie do subskrybowania naszych kanałów, do wspierania Fundacji Najwyższy Czas, która je utrzymuje. No a wczoraj na przykład spośród czterech materiałów, które żeśmy wyemitowali, dwa zostały zdemonetyzowane, w tym niestety także Stanisław Michalkiewicz. Także takie historie zdarzają nam się na co dzień. Proszę Państwa, no kim jest Harry Potter polskiej polityki, czyli wiceminister finansów Piotr Patkowski? Zacznijmy może od tej burzy, którą wywołał. Przypomnijmy, wczoraj, jak tutaj pokazujemy na stronie n czas kropka com, no, nie mniej, nie więcej, tylko zapowiadał kolejny lockdown, nie wykluczał takiego scenariusza, twierdził, że wielkie zamykanie gospodarki jesienią może powrócić. Jednocześnie wiceszef resortu przyznał, że nie można wykluczyć całkowitego lockdownu. No i tam dalej mówił, że generalnie sytuacja jest taka, że no, było, była potrzeba spłaszczania krzywej, to stało u podstawy lockdownu. Robiono i promowano to po to, żeby tam no, nie doprowadzić do tam wzrostu tych wszystkich, tych wszystkich zakażeń. No i zaprowadzono lockdown, rzekomo do wzrostu nie doszło. I jeżeli teraz jest wzrost, no to żeby nie doszło do dalszego, no to być może trzeba będzie zrobić kolejny lockdown. Ale najprawdopodobniej tutaj łagodził w swojej wypowiedzi pan Patkowski, że nie będzie to totalny lockdown, tylko punktowe wyłączanie sektorów gospodarki. No w każdym razie jego twarz obiegła wszystkie, wszystkie media, pojawiły się od razu memy, na przykład jeden z nich wygląda tak.
No, oczywiście to jest tylko złośliwość, no bo tu są trzy postaci, które łączy pewien, pewien taki no, młodzieńczy wizerunek. Natomiast oczywiście każda z tych osób może być zupełnie inna. No dzisiaj już minister Patkowski, wiceminister Patkowski łagodził troszeczkę, troszeczkę te wczorajsze takie strachy. No i tutaj mówił, że tylko jeden wskaźnik nas trochę martwi i że rząd z tego powodu do tego wskaźnika dosypie pieniędzy i otóż tym wskaźnikiem, który trochę tego właśnie wiceministra Patkowskiego martwi, to jest produkcja budowlana, proszę Państwa. Nie te umierające biznesy, tylko produkcja budowlana. No ale podobno środki na przyszły rok są zabezpieczone. Innymi słowy, urzędnicy mogą spać spokojnie. Oprócz tego, tutaj czytam ze strony Business Insider, Piotr Patkowski liczy, że pozwoli to wszystko, co zrobią, na odbicie w kształcie litery V, czyli wyskoczymy, wyskoczymy w powietrze gwałtownie. Kim jest pan Patkowski, który właśnie w tej chwili staje się chyba drugą twarzą po premierze? No, taką drugą twarzą przez całe miesiące był minister Szumowski, który dzielnie, dzielnie walczył z wirusem. Minister Szumowski zwinął się z frontu z wiadomych przyczyn, a pojawił się pan Patkowski. No najpierw zacznijmy od takich zupełnie oficjalnych danych. Na stronie gov kropka p l mamy napisane, iż pan Piotr Patkowski, podsekretarz stanu, czyli wiceminister, główny rzecznik dyscypliny finansów publicznych, czyli to jest taki pan, który się zajmuje budżetem oraz zajmuje się pilnowaniem, żeby ten budżet został wykonany w takich ramach. No w tym roku już wiadomo, to się nie udało, no ale jego nie można winić, bo on, do czego dojdziemy, jest tym wiceministrem dopiero od kwietnia. W dodatku przez te pierwsze trzy miesiące był, można powiedzieć, schowany. Dopiero teraz wystąpił na arenę. No i cóż, został powołany tutaj, jak, jak wspomniałem, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. Ukończył studia na kierunku prawo na Uniwersytecie Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Założyciel lubelskiego oddziału Stowarzyszenia Studenci dla Rzeczpospolitej, członek Zarządu Głównego i Komisji Rewizyjnej tego stowarzyszenia. W dwa tysiące szesnastym roku, jak rozumiem, został, już wystąpił z tego stowarzyszenia, został już jego tylko honorowym członkiem, no bo skończył studia, proszę Państwa, w dwa tysiące szesnastym roku. Od tego czasu minęły cztery lata.
Jak, skąd właściwie się wziął dalej w tej polityce? No, zna, zauważył go, zauważył go premier Morawiecki, który jeszcze wtedy nie był premierem, i wziął go do siebie na jakąś formę tam praktyki. Z tej prak- formy praktyki natychmiast tam trafił na jakiś etacik. Został członkiem słyn, słynnego, słynnej instytucji gabinetu politycznego wiceprezesa Rady Ministrów, ministra rozwoju i finansów Mateusza Morawieckiego. Potem był jego doradcą, już jako wice, już jako premiera, czyli prezesa Rady Ministrów. No i tam dostawał różne fuchy boczne. To pracował w biurze prawnym Ministerstwa Energii, to znów był depart- szefem Departamentu Oceny Skutków Regulacji. Miał tam jakieś też funkcje takie, że tam likwidował jakieś instytuty. A w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku został mianowany rządowym koordynatorem oceny skutków regulacji i został uczestnikiem zespołu programowania prac rządu, czyli można powiedzieć, że stał się w pewnym momencie taką bardzo bliską prawą ręką, bo tam tych prawych rąk ministra Morawieckiego jest sporo, no ale on z, prawdopodobnie z jakiegoś tam powodu stał się czymś w rodzaju, kimś w rodzaju pupilka premiera, najbliższą prawą ręką, tak jak to powiedziałem, i w efekcie został no, tym, kim jest obecnie, czyli wiceministrem finansów. No, ponieważ, ponieważ jak został tym wiceministrem finansów, no to wymagało to złożenia oświadczenia majątkowego. Także takie oświadczenie zostało złożone szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku. No i z tego to oświadczenia dowiadujemy się, że pan Patkowski, urodzony drugiego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Lipsku i będący właśnie podsekretarzem stanu w Ministerstwie Finansów, no wiele tam nie posiada jak na razie, zgromadził trzydzieści siedem tysięcy pięćset dziewięć złotych, ma papiery wartościowe na sześćdziesiąt dziewięć tysięcy sześćset dwadzieścia dziewięć, no to stówkę tam gdzieś ma. Oprócz tego, oprócz tego tutaj na samym końcu jest suma jego apanaży za rok poprzedni. To jest dwieście dziewiętnaście tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych czterdzieści trzy grosze. No, czyli to jest brutto oczywiście, no ale to wynika z tego, że tam jakieś te czternaście piętnaście tysięcy miesięcznie sobie zarabiał jako ta prawa, najbardziej prawa ręka ministra, e, przepraszam, premiera Morawieckiego. No więc można powiedzieć, że ten program Pierwsza Praca w jego przypadku zadziałał bardzo dobrze, bo to jest jego pierwsza praca tam w tym u premiera Morawieckiego i od razu jednak są to sumy idące w mniejsze kilkaset tysięcy złotych rocznie. W sieci pojawiło się sporo, w momencie kiedy on zostawał tym sekretarzem stanu, podsekretarzem stanu, pojawiło się sporo różnych informacji na temat jego jakby przebiegu studiów. Generalnie raczej wszyscy go chwalą, uważają go za człowieka, który był zdolny, wygadany, przebojowy. No ewidentnie też premier Morawiecki wiedział, kogo tam na te jakieś tam funkcje już dosyć odpowiedzialne, czy nawet bardzo odpowiedzialne, jak funkcja ministra finansów mianować, no to wiedział, że to nie jest człowiek, który, który, że tak wyrażę, nie posiada żadnych zdolności. Nie ma rzeczywiście złych opinii o naszym Harrym Potterze, no to w sumie, w sumie chyba dobry prognostyk dla dalszej jego kariery. Natomiast pojawiają się krytyczne opinie i tutaj zaskoczenie, nie od kogo innego, tylko z telewizji Idź Pod Prąd. No bo okazuje się, że pan Piotr Patkowski, czyli Piotrek dla rabina Chojeckiego oraz jego pięknej córki, był kimś w rodzaju kolegi. Był kolegą ze studiów Euniki Chojeckiej, a oprócz tego występował czasem właśnie w programie, w programie Idź Pod Prąd i wtedy jeszcze, kiedy, kiedy był na tych studiach, no to właściwie należał do takiej grupy konserwatywnej młodzieży i posłuchajmy, jak sam opowiadał o swoim zaangażowaniu. Tutaj właśnie z tej strony Idź Pod Prąd puścimy trzy cztery minuty, gdzie on sam dokonuje autoprezentacji.
Jestem jedynym w tym momencie członkiem oddziału, który jest założycielem. Natomiast pomysł wyszedł z Krakowa. Całe stowarzyszenie ukonstytuowało się w dwa tysiące dziesiątym roku i zostało założone przez Pawła Kurtykę. Bezpośrednim impulsem do założenia stowarzyszenia była katastrofa smoleńska. Natomiast myślę, że to nie była jedna przyczyna, a główną potrzebą stowarzyszenia była jakaś chęć aktywizacji młodych ludzi. Myślę, że największą zaletą tego stowarzyszenia, i to już było podnoszone, jakie zakładaliśmy, było to, że działające w Lublinie organizacje głównie zajmują się albo tematyką ściśle naukową, mam tu na myśli koła naukowe, albo tematyką historyczno-polityczną, jak na przykład Vademecum Kulowskie.
Mhm.
Natomiast brakowało stowarzyszenia, które zajmowałoby się także tematyką kulturalną i by potrafiło łączyć sprawy naukowe z kulturalnymi. I tutaj powstał nasz oddział i myślę, że tą lukę po części wypełniliśmy.
Rozumiem. A mm, powiedz mi, dlaczego ty się w to zaangażowałeś? Twoje jakby osobiste pobudki e, były takie, żeby się wylansować, bo tak też mówią o tym, e, o tych, którzy wstępują do kół naukowych, do stowarzyszeń, żeby to był jakaś, e, jakiś krok w karierze publicznej.
To znaczy na pewno z mojej strony chciałem spróbować sprawdzić wiedzę teoretyczną, którą nabywam na studiach w jakiejkolwiek działalności praktycznej.
Mhm.
I z mojego osobistego punktu widzenia przyniosło mi to bardzo dużo praktyki działalności w tym stowarzyszeniu, więc to była jedna z pobudek. Natomiast druga z pobudek była podobna jak Ludzi, którzy w dwa tysiące dziesiątym roku zakładali to stowarzyszenie, czyli chęć też zrobienia czegoś yy, dla Polski. W dwa tysiące dziesiątym roku w Krakowie uznali, że w Polsce nie jest tak, jakby mogło być.
Mhm.
Yy, I ja w dwa tysiące dwunastym roku, zakładając oddział lubelski, też uznałem, że nie jest tak, jakby mogło być, więc łącząc swoją chęć realizowania się, także chciałem zrobić coś yy, dla Polski i dla studentów.
A nie boisz się odwoływania do katastrofy smoleńskiej teraz?
Nie odwołujemy się, to była przyczyna, natomiast nasze stowarzyszenie i oddział, w którym działałem, nigdy nie robił nic w tematyce katastrofy smoleńskiej.
Mhm.
Ale jest to przyczyna, dla której stowarzyszenie powstało.
A dlaczego nie, nie, nie w tematyce katastrofy?
W tym temacie jakiekolwiek zawarcie zdania albo przypisuję automatycznie do PiSu, albo do Platformy Obywatelskiej. A ja nie chcę być przypisany do żadnej z tych partii, dlatego wolę publicznie nie wygłaszać swojego zdania.
Rozumiem. A
No tak, troszkę materiał taki z, jakby z rodzaju kompromatu, bo tutaj ewidentnie wtedy pan Patkowski jeszcze rozważał, czy iść w stronę Platformy Obywatelskiej czy PiSu i nie chciał się przypisywać do żadnej z tych formacji, no potem jednak się przypisał, no i doszło do takich wydarzeń, które spowodowały, że panna Eunika, no tutaj tak wyraźnie starająca się przedstawić pana Piotrka w dobrym świetle, zmieniła o nim zdanie. Otóż jakiś czas po tym wywiadzie doszło do słynnego odwołania wykładu kreacjonistycznego na Lubelskim Uniwersytecie, no i tam pani Eunika miała określone problemy i wtedy pan Piotrek niestety nie stanął po jej stronie, wręcz przeciwnie, wręcz przeciwnie zachował się w sposób taki, iż poparł te, te osoby, które w jakiś sposób uczestniczyły właśnie w blokowaniu tego kreacjonistycznego eventu. No i z tego powodu w momencie, kiedy mm, pan Piotrek zostawał już tym wiceministrem, to u rabina Chojeckiego pojawił się zupełnie inny materiał, który też w krótkiej formie zaprezentujemy.
Dominika Chojecka w programie Idź pod prąd, dogrywka. Dzisiaj Piotrek Patkowski został wiceministrem finansów i głównym rzecznikiem dyscypliny finansów publicznych. Proszę Państwa, znajomy pastora Chojeckiego został wiceministrem finansów. Dlatego moimi gośćmi są pastor Paweł Chojecki, szef telewizji Idź Pod Prąd. Witam Cię serdecznie ponownie.
Witam Ciebie i Państwa, tak sprostuję bardziej, on jest Twoim kolegą niż moim, chociaż miałem nieprzyjemność poznać.
O tym również powiemy. O tym powiemy w dalszej części programu. Ze mną również jest były znajomy Piotrka Patkowskiego, redaktor Cezary Kłosowicz, szef Wiadomości Idź Pod Prąd. Witam Cię serdecznie.
Witam Państwa.
Dlaczego się tym tematem w ogóle zajmujemy? Przede wszystkim zastanowimy się dzisiaj, czy Piotrek Patkowski ma doświadczenie. Przede wszystkim doświadczenie w dyscyplinie, przynajmniej w dyscyplinie budżetu swojego gospodarstwa domowego albo swojej firmy. Kim jest Piotr Patkowski? Tak jak mówiliśmy kilka razy w naszym programie, uczestniczył w naszych debatach i konferencjach Fundacji Twój Ruch. Razem działaliśmy w Stowarzyszeniu Studenci dla Rzeczypospolitej i z tamtych czasów, przynajmniej z początku tamtych czasów, dobrze, dość dobrze wspominamy Piotra Patkowskiego. Jak czytam ten jego biogram oficjalny z Ministerstwa Finansów, tam jest szereg funkcji, które pełnił. Ale gdzie jest jego doświadczenie życiowe? Czy wy znaleźliście jakieś doświadczenie obecnego wiceministra finansów w rządzie Prawa i Sprawiedliwości?
No, widziałem go przy tak zwanej brudnej robocie, czyli jakieś doświadczenie zdobył. Nie wiem, czy to jest doświadczenie, które, o które ci chodzi. Chciałem przypomnieć taką y, sytuację, że oto w Lublinie ogłoszono, że będzie takie spotkanie na U M C S-ie z premierem Morawieckim. No to tam i studenci, i absolwenci z naszej redakcji wybrali się posłuchać, coś tam niemądrego powie pan premier. Chcieli też zadać pytania. No i wtedy do akcji wkroczył właśnie ten koleżka Patkowski. Podszedł do człowieka, który rozdawał mikrofon i pokazywał mu palcem, komu nie wolno podać mikrofonu.
Czyli doświadczenie jest.
Wiedzieliśmy, w robieniu brudnej roboty dla kolegi premiera widać, że to jest człowiek, który zdradzi swoich przyjaciół dla kariery o tak. Bo przecież znaliście się, tak jak powiedziałaś, i z Fundacji Twój Ruch, i z tego projektu takiego pisowskiego, ta, jak to tam młodzi?
Nie, nie nazywajmy tego projektem pisowskim. No, byli tam też...
No ale to przecież nie był z Platformy ten projekt.
No nie, no konserwatywne środowisko studenckie, dobrze to się rozwijało.
Nie, no to przecież nie, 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 nie. Jak to się nazywa? Młodzież dla...
Studenci dla Rzeczypospolitej.
Studenci dla Rzeczpospolitej. No oczywiście, oczywiście, że chodziło o przygotowanie kadr dla PiSu.
Ale w momencie...
Oczywiście jest to dobry pomysł.
Jak najbardziej.
Jest to, jest to dobry pomysł i mówię, nawet ten człowiek jak przyszedł jako student do tych środowisk, to wyglądał nawet dość obiecująco, nie? Taki w miarę, w miarę wyszczekany, jak to się mówi, oczytany, także tu na plus.
Wygadany, na pewno oczytany. Teorię, teorię jako taką myślę, że znał.
Tak. Ale potem, ale potem, kiedy zaczął chyba poważnie myśleć o karierze politycznej, to jego wręcz bóstwem stał się Frank Underwood tak się z nim utożsamił, że wręcz na Facebooku sobie zdjęcie takie, jak to się nazywa, awatar czy, czy, czy coś, zdjęcie w tle na
Zdjęcie w tle. Do dzisiaj jest to zdjęcie obecne na profilu facebookowym wiceministra finansów Piotrka Patkowskiego. Rzeczywiście, no, tym z Państwa, którzy nie oglądali serialu House of Cards, czyli Domek z kart po polsku, no możemy powiedzieć, że jest to opowieść o bardzo niemoralnym, ale skutecznym polityku. On się posługuje gwałtem, oczywiście kłamstwem, morderstwem.
morderstwem.
To są po prostu jego życiowe, życiowe metody i rzeczywiście no to dziwiło nawet kolegów Piotrka Patkowskiego, że tak się fascynuje Frankiem Underwoodem. Możemy zobaczyć tą dyskusję pod zdjęciem Piotrka Patkowskiego.
Tak, bo to rówieśnicy, bo rówieśnicy pana, tego pana, no nie wiem, no, no Patkowskiego.
Ja mówię per Piotrek, tak? No bo się znaliśmy na ty.
<laughs> Weź mnie, nie rozśmieszaj, Czarek.
Ministra Patkowskiego, tak.
Te koledzy Patkowskiego byli troszeczkę zniesmaczeni, że on przyjmuje no, taką drogę do polityki, że po trupach do celu. Także oni mówili, no, że owszem, w polityce ważna jest skuteczność, ale przede wszystkim jakieś wartości, których się broni. Chyba że jest się włazidupem, który po prostu ma dojść na szczyt, niezależnie szczyt
No, dobra, już nie dawajmy się tutaj pastorowi Chojeckiemu rozpędzać. On znany jest ze swojej elokwencji właśnie w zakresie tego typu różnych dziwnych określeń. No ale tutaj pokazaliśmy pewne kulisy, w jaki sposób pan Piotrek Patkowski, jak tutaj nazywa go pan Chojecki, dochodził do swojej pozycji. No i to jest, trzeba przyznać, taka ścieżka dosyć popularna. Taka ścieżka była popularna za czasów Leszka Balcerowicza, który też zgromadził wokół siebie taką grupę swoich młodych, to wtedy mówili noszących teczki. Ci młodzi noszący teczki potem się rozeszli po różnych tam ministerstwach, po, po różnych bankach. No taki najbardziej klasyczny przykład to jest oczywiście słynny Ryszard Petru. I premier Morawiecki najwyraźniej postanowił powtórzyć mniej więcej tę samą ścieżkę promowania młodych ludzi, wyciągania młodych ludzi na różne tam pozycje, sprawdzania ich w jakiejś tam działalności bieżącej. I właśnie jedną z takich osób jest ten pan Piotr Patkowski. No tutaj oczywiście te osoby, które tam go jakoś znały, no to wyszukują mu tam różne, różne problemy, których im tam przysporzył albo nie przysporzył. Natomiast powstaje pytanie oczywiście, czy osoba, która no, prowadzenie własnego budżetu prawdopodobnie robi dosyć krótko, No bo jeżeli skończyła dopiero studia, no to pewnie w tym momencie się w jakiś sposób uzależy, usamodzielniła, uniezależniła całkowicie, no to nastąpiło w przypadku pana Piotra cztery lata temu. To czy taka osoba powinna się zajmować całym wielkim budżetem państwa i jeszcze w dodatku być rzecznikiem dyscypliny budżetowej, czyli osobą stojącą właśnie na straży takich no, wielkich zasobów pieniężnych, jakimi dysponuje państwo? No to jest oczywiście dobre pytanie, z którym już będę musiał Państwa pozostawić, bo w tej chwili no, więcej właściwie do powiedzenia na temat pana Piotra nie ma. To jest program Pierwsza Praca. W Polsce można zostać burmistrzem dzielnicy Śródmieście w Warszawie w ramach pierwszej pracy, a okazuje się, że i wiceministrem finansów. No tutaj w tym przypadku jeszcze to było poprzedzone różnymi e, synekurami mniejszego, e, mniejszego formatu. Niemniej jednak w ciągu czterech lat e, pan Piotr Patkowski wyszedł na taką pozycję, można powiedzieć po amerykańsku rags to riches, i w tej chwili staje się twarzą rządu. Jak to się skończy dla tego rządu? Zobaczymy. Na koniec zapraszam Państwa do subskrybowania naszych kanałów i wspierania Fundacji Najwyższy Czas, która te kanały utrzymuje. Dziękuję bardzo.